Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie w słonecznym Mikołowie. Dzisiaj jestem na wyścigu rangi C dwa. To jest mój pierwszy wyścig przełajowy w tym roku. Jak mówiłam, nie nastawiam się w tym sezonie na przełaje, bo troszeczkę mamy inne cele, ale oczywiście treningowo uwielbiam się ścigać w cyklokrosie, także na pewno chętnie na jakiś wyścig jeszcze wpadnę. Cóż, dzisiaj warunki mamy takie mało przełajowe, bo mamy około czternastu do piętnastu stopni. Objeżdżam trasę rano, więc <laughs> tego nie widać, ale już na samym starcie było naprawdę ciepło i żałowałam, że nie wzięłam bidonu. Trasa w Mikołowie jest w sumie taka, hmm, jakby to opisać, no jest. <laughs> Nie ma tutaj nic za bardzo wymagającego. Co ciekawe, jechałam z blatu większość, większość tutaj odcinków, bo po prostu nie przerobiłam mojego roweru przełajowego z wersji gravel na wersję znowu przełajową, bo za niedługi czas wybieram się do Hiszpanii i tam nie potrzebuję na pewno lżejszego przełożenia niż pięćdziesiąt.
Nie, on ma po prostu koślawe szpota, szpotawe kolana.
Zresztą mam też mały blat, trzydzieści cztery zęby, bo obecnie jest dwublat, więc przy takich trudniejszych odcinkach zawsze można zredukować, aczkolwiek na tej trasie redukowałam tylko raz. Mam też założoną kasetę trzydzieści cztery, więc to na spokojnie wystarcza.
Ale bądźmy ruchanym miejscem.
Chwilami faktycznie były takie e, odcinki, że musiałam coś przepchnąć, no ale jak widzicie, na razie jedziemy po, po stole. <laughs> Śliczne liście dookoła, piękne słońce. E, tutaj po, po zjeździe mamy, e, zbliżymy się zaraz do przeszkód. Zakręt, delikatne błotko i hop, przeszkody.
Łopa!
Tutaj po lewej stronie e, kiedyś, kiedyś braliśmy wodę do mycia rowerów, bo nie było myjek, dlatego wiadereczko i hop, mycie roweru z, ze strumyczka.
A pamiętacie?
Po przeszkodach zbliżamy się do w sumie jedynego podbiegu na tej trasie.
Kiedyś było tu takie błoto i na boksie chłopaki ze strumyka brali wodę do mycia rowerów.
To są dosyć nierówne schodki. Zaraz, zaraz się wyłonią. Tutaj jeszcze organizatorzy zabezpieczają trasę, do końca znakują, stawiają przeszkody. Zeskakujemy i hop. Jak widzicie, to są trochę takie nierówne stopnie, więc Trudno jest złapać odpowiedni rytm kroku. Wskakujemy, rozkręcamy. Szkoda, że nie słyszeliście, jak chłopacy komentowali, że nie no, bubla, jej tu, tak, to ja mogę, tak. Mhm. Jasne, pozdrawiam. Mamy troszeczkę krawężników. E, są wredne, dlatego trzeba było napompować te szyteczki e, troszeczkę mocniej. Mm. Miałam, miałam lekkie obawy, czy po prostu nie złapię kapcia, czy gdzieś nie dobiję, bo wiecie, jak to jest na zmęczeniu, łatwo jest stracić koncentrację, łatwo jest gdzieś dobić, e, ale na szczęście wyższe ciśnienie zadziałało. No jak widzicie, troszeczkę zakrętów. Na wyścigu odkryłam, że tam w niektórych miejscach nadal leżą szkła. No ale cóż, to jest tylko park, tutaj przychodzi młodzież i spoko, gdyby sobie tylko wypili tam browara i zabrali butelkę ze sobą albo wyrzucili do pobliskiego śmietnika, byłoby super, ale z jakiegoś powodu wolą rozbić, wolą naśmiecić, rozrzucić szkła dookoła, nie wiem, chyba żeby umilić życie spacerującym osobom i psom. Bo takie szkiełko potrafi się boleśnie w łapkę psa wbić. I tutaj mamy chyba taki e, najbardziej ryzykowny zjazd na trasie, bo na pierwszym okrążeniu objazdu trasy w coś mocno uderzyłam, poczułam i usłyszałam taki a, dźwięk karbonu. Na szczęście nic nie pękło, nic nie dobiłam, ale już później na wyścigu e, wybierałam odpowiednią swoją linię, na której wiedziałam, że już nic, nic tam nie ma, nic nie znajdę i nie uszkodzę sobie koła. I mamy zakręt, mocno rozkręcamy w korbach. Rozkręcamy, rozkręcamy i zjazd. Tutaj trzymałam się zwykle e, lewej strony. Na tym kółku akurat pojechałam prawą stroną i, i tym piaskiem, ale zdecydowanie szybciej, łatwiej, sprawniej było jeździć po prostu lewą, bo omijało się ten piasek. Tutaj właśnie górka, którą z blatu trzeba było <clears throat> mocno przepchnąć i <laughs> bolała. Ale dawało radę i rozkręcamy mocno w korbach, rozkręcamy. Rozkręcamy powoli, zbliżamy się już do e, tej drugiej części rundy. Tutaj elita mężczyzn pokonywała tą pętlę w lekko ponad pięć minut, także naprawdę szybko. Ja treningowo e, zwykle robię to po prostu wolno. Tutaj po prawej stronie mamy boks techniczny.
Hopka, zakręt, zakręt, hop, hop, hop. Wyprzedzę? Tak, wyprzedzę. I jedziemy delikatnym trawersem. Tutaj oczywiście założyłam szytki suche. No, jak widać, nie ma żadnego błota, nie ma tu nic, nic śliskiego. W sumie pod tymi liściami też nic tam się nie czaiło. Więc zdecydowanie sucho. Chociaż wiecie, tęsknię za takimi błotnistymi wyścigami, błotnistymi trasami, gdzie można fajnie sobie polatać, poślizgać się tylnym kołem. Jednak dusza wariata wygrywa. Tutaj też mocny podjazd, mocno trzeba rozkręcić. Rozkręcamy, jedziemy. Zdecydowałam się jeszcze pojechać wyścig we Włoszakowicach. Kibice z- <laughs> sugerują dosyć dobitnie, że bardzo chcą zobaczyć mnie w Zwierzyniu. Dlatego w najbliższy weekend, czyli piąty szóstego listopada, wystartuję w dwóch wyścigach przełajowych. Także trzymajcie za mnie mocno kciuki. Co do kolejnych startów pewności mieć nie mogę, bo, bo różnie się to wszystko układa. Jest okres jesienno-zimowy. Ja bardzo łatwo łapię obecnie infekcje, więc no, nie wiem. <laughs> Jeśli, jeśli pogoda będzie ok, to może jeszcze coś <laughs> wystartuję. Zobaczymy. A jak nie, to wyemigruję do cieplejszych krajów. I tutaj jest miejsce, gdzie redukowałam na mały blat, bo było zdecydowanie sprawniej to pokonać. Tutaj niestety na objeździe zamuliłam i no i musiałam biec. Ale tylko na objeździe. Po szerokim łuku i jedziemy. Ogień, ogień, ogień. No widzicie, jak młoda rozkręca? Ma powera skubana. Jedziemy, jedziemy, rozkręcamy i zaraz zbliżymy się do ostatniego podjazdu. Ostatni podjazd i mocno, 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 mocno. Op, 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 op. I tutaj wybrnęliśmy. I tak naprawdę to już zbliżamy się do ostatniej prostej na metę. Na wyścigu zajęłam szóste miejsce. Biorąc pod uwagę moje nieściganie się w W tym roku przełajowym takie za mocne. To jestem zadowolona z tego, z tego startu. A przede wszystkim z tego, że super się bawiłam i z takim dystansem. Pozdrawiam Was, Basia Borowiecka. Hej!